Anzor Azhiev, Anzor, twoja pierwsza reakcja po tej walce?
No bo po każdej wygranej to <laughs> czuję bardzo dobrze i dzięki Bogu, dzięki moim trenerom wygrałem.
Mhm. A co poszło według ciebie nie tak, co mógłbyś zrobić lepiej, poprawić?
Myślę, że nie, lepiej nie, bo i tak super zrobiłem.
Mhm.
Pierwszą wygrałem, pierwszą rundę wygrałem, drugą wygrałem, trzecią też wygrywał i jeszcze z góry poddałem,
Mhm. A powiedz, wczoraj na wczorajszym ważeniu się troszeczkę posprzeczaliście z Waso, o co poszło?
bo to Waso sam był winny, bo on tak zachowuje się, daje takie wywiady, nie szanuje sportowców, nie szanuje, nie chciałbym MMA powiedzieć, ale niby jest profesjonalistą, ale nie zachowuje się jako profesjonalista.
Rozumiem. Masz teraz jakieś przesłanki dotyczące następnej walki, czy na razie chcesz przeanalizować błędy z tej walki?
Na razie chciałbym odpocząć, to tylko to.
Jasne. Anzor Azhiev, dzięki.